Yo, siemanko, z tej strony KJTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. W ostatnim odcinku pokonaliśmy sobie dwóch potężnych separatystów, bo nie można ich nazwać lordami Sithów, ponieważ tylko hrabia był lordem, a Grievous, mimo że jego uczniem, no to Sithem nie był. Odcinek ostatni wyszedł lekko długi, za co też pragnę was przeprosić, jednak mam nadzieję, że i tak wam się podobał. A w tym odcinku ruszamy pokonać kolejnego Sitha. W końcu to ich zemsta, musi ich być dużo. Ale najpierw zauważyłem tutaj taką panią, która ma dla nas klocek i postać.
Dalej trenować się chcemy, czyżby?
Yaddle się nazywa.
Wyzwania wciąż zapewnić mogę tym, którzy poszukują ich. Na pustynię Tatooine idź, kanionu Smoka Krayt szukaj. Siłę i wolę, aby bestię pokonać, tylko prawdziwy wojownik posiada. Czy za takiego uważasz się? A, dobrze, że testu nie lekceważysz tego. Wróć, gdy przygotujesz lepiej się.
Okej, odrzuciłem tą misję, bo teraz nie ma czasu lecieć na Tatooine. To jest coś na później. A aktualnie trzeba pokonać. Chociaż Yaddle w zemście Sithów już chyba jest po śmierci. Tak mi się wydaje, że hrabia Dooku ją pokonał. Między Mrocznym Widmem a atakiem klonów. Mogę się mylić.
Trzeba czegoś podrzucić?
Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Jednak mam nadzieję, że nie.
Bezpiecznych podróży!
Tylko czekajcie, my lecimy w dwójkę. Ale mam nadzieję, że będzie jeszcze dwóch Jedi, którzy... Chociaż w cutscence.
Bądź w gotowości.
Którzy przyczynili się do pokonania kanclerza. Znaczy, próbowali się przyczynić.
A, mistrzowie, czemu zawdzięczam tę wizytę?
Zaraz się przekonamy.
Mistrzu Windu.
Jest pan aresztowany, kanclerzu.
Grozicie mi, mistrzu Jedi.
Senat zdecyduje o pana losie.
Nie ma.
Ja jestem senatem.
Jeszcze nie.
Nie ma agenta Korala, ani tego Caesartina, chyba on się nazywał. A to jest tylko cutscenka, tak? To nie jest nawet poziom chyba.
Anakin! Jedi przejmują władzę!
Czas to zakończyć raz na zawsze.
Nie, nie, nie! Mam siłę uratować twoją ukochaną.
Potrzebuję go!
Nieskończona moc!
Ojejku.
Co ja zrobiłem?
Naucz się władać ciemną stroną mocy.
Zrobię cokolwiek każesz.
Od dziś będziesz znany jako Darth Vader.
<laughs>
Ogromne zaburzenie w mocy wyczułem. Tarful, lecieć na Kashyyyk musimy.
No dobrze, Tarful. A jeszcze nie jesteście? Kurde. Myślałem,
Obawiać nie musisz się. Ludowi twemu na Kashyyku pomożemy.
że będzie sekcja walki z...
Nigdy mnie nie złapiesz!
A to jest łowca nagród. Myślałem, że będzie poziom walki z kanclerzem.
Łatwizna! Nie ma mowy, że mnie złapiesz.
O kurde.
Kocham pościgi, szczególnie kiedy wygrywam. <laughs>
Nie wygrywasz, mordo.
Nie, nie, nie! Przepadł cały mój ciężko ukradziony dobytek i statek. To mnie nauczy dawać się łapać na kradzieży.
A coś za to dostałem? Nie wiem. Oho. Skoro już jesteśmy w przestrzeni, no to szkoda nie zebrać tej komety, nie?
Kyber Kometa. Ona szybko schodzi, także. I cyk. 5, 5, dokładnie. Super. Tam jest jeszcze wyścig jakiś. Dobra, w to już się nie bawimy. Kahiro. Lecimy w takim razie.
Zatrzymać nas droidy nie zdołają.
Fakty. Tarful, nie przejmuj się. I dzwoń po Chewbaccę. Inbę robimy zaraz. Ojejku. Muszę wam powiedzieć, że nie wiem, kiedy wy oglądacie ten odcinek. Prawdopodobnie w poniedziałek, ewentualnie we wtorek. Ale ja jestem w trakcie nagrywania odcinków na zapas. Aktualnie jest sobota i zawsze jak weekend przychodzi, to nagrywam sobie kilka odcinków, żeby mieć na większość tygodnia. Więc chyba też około tydzień temu was pytałem, albo to było w tym tygodniu. No właśnie teraz nie wiem, jak wy...
Zażarta bitwa ta jest. Uratować Łukich i przegrupować musimy się.
Dobra. Nie wiem teraz właśnie, jak wy widzicie te odcinki, w sensie w jakiej kolejności. Znaczy w kolejności wiem, ale po prostu nie mam w głowie teraz dat, że tak powiem. Dlatego ciężko mi powiedzieć, kiedy wam to mówiłem. No ale po prostu w jakimś z poprzednich odcinków się was pytałem, jakie byście chcieli zobaczyć gry i podtrzymuję swoje pytanie. Jeśli jesteście zainteresowani jakimś tytułem, dajcie koniecznie znać w komentarzu. A ja na pewno rozważę opcję nagrania go, jej, tej gry. Łukasz, o, okej. I kolejny jest gdzieś tam. A, tutaj. To by już trzeba chyba z czołgami pomóc. Wejdź.
Od końca daleka bitwa jest. Z dowództwem spotkać musimy się.
Nie ma problemu. Chewbacca! Let's go! Idziemy do ciebie. Ole Yoda, jak galopuje.
No już nie słychać takich fajnych odgłosów po piasku. I tu też jest 26 klocków. Ja, znaleźć to wszystko to przecież będzie masa czasu. Dobra, ale galopujemy do Chewbakki szybko, szybko. Tutaj nie widzę żadnego klocka. Ale tam już widzę. No, dzień dobry. Nie doskoczę tam, co nie? Nie. O! Ale jakbym tamto sobie podniósł. Dał to sobie na ten stół na przykład. A, tu jest wieżę będę mógł normalnie ułożyć. Puśćmy to, a to w ogóle. Yoda jest za potężny po prostu, taka jest moja wymówka, to jest moje wytłumaczenie. Okej, wybaczcie zacięcie, już jestem, wracam. I kończymy sobie układanie wieży przed kontynuacją trybu fabularnego. I ostatni tutaj chyba kloc. O, krzywo trochę, ale dobra, tak powinno być ok. Pięknie. Ilu łukich potrzeba? <laughs> No, takich normalnych ile oni mogą mieć? 2,5 metra? Może 3? Jakoś tak. Atak droidów na Wookiech. Rozpoczynamy poziom. W takim razie. Myślałem, że to będzie kontynuacja trybu fabularnego. Jeszcze teraz będzie, wiecie, Order 66 i będzie od Yody. Może na koniec tego ataku. No bo jeszcze te klony pokonywały te droidy, zanim to się stało, nie? Chyba.
Czas już nadszedł. Wykonać rozkaz 67. Tak, panie.
Co?
Nie, nie. Nie 67. Rozkaz 66. Wykonać rozkaz 66.
Przynajmniej już wiemy, jaki był rozkaz 67, nie? <laughs>
Rozkaz 66.
Zostanie wykonany.
Oh yeah.
Chewbacco, Tarfulu, w niebezpieczeństwie jesteśmy.
To jest atak klonów na Jedi, a nie atak droidów na... Nie wiem, jak się nazywa ta misja, jest tu napisane. Atak droidów na Wookiee, o. To jest atak klonów na Wookiee, a nie. Nie tak miało być. Klony. Nie miałyście mi się sprzeciwiać. Na szczęście Yoda jest mądrzejszy od was trochę. Dawaj, Tarful. Chewbacca ma kłopoty. Sorry, Chewie.
Do kapsuły ratunkowej ruszać musimy.
Dobra, bierzemy Tarfula. Tu. Bierzemy Yodę. Okej, tego nie ciągniemy jednak. Wycinamy sobie drogę. No, Yoda malutki, to nie potrzebuje jakiejś dużej. Okej. Chewbacca. Aha, Chewbacca nie jest bohaterem. Okej. A w jakiej on jest klasie? Łotr. Że co? Czemu? Nie rozumiem. No dobra, dziwne. Ale skoro Tarful jest bohaterem, to niechaj tak będzie. Okej. Nie zwracajcie uwagi na to, że się zagapiłem. Telefon mi spadł. Go podniosłem i nie zdążyłem nacisnąć. Ale otworzono. Ale według tej gry Chewbacca jest w klasie Łotrów, a nie w klasie
Dobrze, Kashyyyk z głowy. Teraz jaka jest częstotliwość dla tych oddziałów na Felucji?
na Felucji Aayla Secura.
Spójrzmy. Nie, I, F, C, Jango, nie, pod G, Grievous, nie. Muszę wreszcie wyczyścić tę listę kontaktów. <laughs> Tak, tutaj jest. <laughs> Halo? Jesteś tam? Odpowiadaj. Rozkaz 66 wykonany? Czy ja jestem wyciszony?
Gadaj, gadaj, no może.
Naprawdę nie wierzę. Mnie się tak nie traktuje. Jestem kanclerzem Palpatine, znaczy Darthem Sidiousem, znaczy imperatorem. Ludzie, no jestem senatem. A właśnie muszę wreszcie.
Brać tego Łukiego! Nie może pomóc Jedi uciec! Zrozumiano.
Okej. A co wy robicie?
Tak, do tego Łukiego dotrzeć musimy.
Dawaj Chewbacca. Ty masz crossbowa potężnego.
Ostrożność.
Przeskakuj, co my się będziemy. Co mi z bańki dajesz? No. Co dalej?
Bardziej zaawansowany mechanizm stworzyć musimy.
O, mini zestaw. Ewidentnie tu jest mini zestaw. Aha, na górze. Tarful. Ty masz hak. Mogę? Chcę zaczepić tu hak. Nie mogę chyba. Albo jestem jakiś inny. Nie wiem, różnie to bywa. Coś z tym musimy zrobić, tak? Czy jak to wygląda? Ucieknij z Kashyyyku. A mogę stąd zjechać? Nie mogę. A jakbym tu se przeszedł? Coś tu jestem w stanie zrobić? Nie no, strzałki mnie kierują tam. Tu jest już chyba świat swobodny. Ale może stąd jestem w stanie się zaczepić. Nie taki był plan. O, okej. Jeśli nie wiecie, co zrobić, zniszczcie wszystko i zbudujcie jeszcze raz. Tak działa każde Lego, więc jest spoko. Aha, i teraz możemy zjechać!
No cóż. Ale to Yoda musi uciec, a nie wy. Ale aż mnie piecze ręka, jak patrzę na to. Piękne drzewo z Lego. Coś będzie trzeba na nim zrobić. No, dobra. Tam jest już kapsuła, tak? W takim razie idziemy.
Rozkaz 66. Prędko! Cel namierzony. Gotów do strzału.
Ty to se tam możesz.
Cel widzę. Strącić go musimy teraz.
Chewbacca, masz hak? Nie, Tarful ma hak. Okej, rozumiem. Chewbacca jest bezużyteczny. Gdzie on polazł? Po jedzenie. Parówki z grilla. Ale Tarful ma fajne działo. A czym ty jesteś? Aha, to nie Chewbacca polazł. <laughs> Okej. Mogę Chewbaccą budować? Proszę. Mogę, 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 mogę. Aha. Taran albo trzepolot. To taran brzmi jakoś ciekawiej. Lecimy.
Czego się
Okej, staranowaliśmy drzewo. A teraz możemy zbudować trzepolot. To jest chyba ten taki śmieszny helikopterek, nie? Tak. I co nam to da? Aha, że wejdziemy sobie na górę. Jejku, nie dość, że droid, to jeszcze klony. O! To jest zdolność łotrów. Jasne. Spalić swoją planetę.
Piromanem Chewbacca jest.
<laughs> Tu chyba Yoda bardziej przebiegnie sobie, nie? No zapomniałem, że Jedi nie umieją pływać. Nie, stój. Ja cię chciałem uratować. Was w sumie.
<laughs>
Znaleźć drogę na górę musimy. Naszych ciał i umysłów użyjemy.
Nie strzelajcie. Aha, czyli ta droga prowadzi kompletnie do tego samego. Jak ja kocham, jak nasze wybory mają... W sumie nie mają znaczenia. Okej. Teraz to tutaj, tak? Aha, i to są takie kolumny, po których będziemy skakać. Nie. Czy wy jesteście poważni? Huśtamy się. A czekajcie, wespnij się. A wyżej już nie ma. Myślałem, że w takich miejscach często są ukryte jakieś fioletowe klocki, także myślałem. Lecimy.
Szybko, szybko, szybko!
Kiedy ze sceny zejść, Yoda wie.
Yoda, to czego ty nie wiesz, co? To jest lepsze pytanie. A tu mini zestaw taki... Patrzcie. Skocz. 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 Puść. No i pięknie. Udało się zebrać mini zestaw. Chociaż jeden. Zawsze to człowiek szczęśliwszy. Ale dobra, teraz już ucieknijmy po prostu do kapsuły.
Żegnaj, Tarfulu. Żegnaj, Chewbacco.
O.
Tęsknić będę.
Czyli Chewbacca w oryginalnej trylogii pamięta Yodę.
Jak wielu innych Jedi zdołało przetrwać?
Na pewno.
Nikt nie zgłosił dotąd się.
Tylko Luke nie mówi, gdzie leci. Chyba no.
Halo? Odpowiedź miłą byłaby. Gdy to odbierzecie, oddzwonicie tu? Hmm? Pusta świątynia Jedi jest. Martwiące wielce to. Zniszczyć Sithów będziemy musieli.
Dobrze się spisałeś, mój nowy uczniu.
Niemożliwe, niemożliwe.
Oho.
Zawierz uczuciom, Obi-Wanie, a znajdziesz wnet go.
Mistrzu Jedi, obawialiśmy się.
Senatorze Organa, wesprzeć Kenobiego możesz. Choć imperatorowi wizytę złożyć musimy.
Okej. Atak droidów na Łuki. Jeden klocek, jeden za to, cały klient, jakiś jeden mini zestaw. Jak zwykle poszło nam tragicznie.
Imperator powinien być w swoim gabinecie w Senacie.
Do Senatu zatem śpieszyć musimy.
A Typho to jest ten, co Amidale w drugiej części eskortował, nie?
Czasy mroczne nadeszły.
Może chcesz posłuchać o próbach Jedi?
Tak, chcę.
Duku, żad mistrz co i.
Dawaj klocek! Czemu ty się boisz? Ty nie byłaś Jedi przypadkiem? A to co? A czy teraz? Aha, bo teraz to jest jakiś... Typho, chodź tu. Czy ja mogę się... To jest poza misją. Ja mogę się zmieniać teraz w postacie różne, prawda? Nie. Okej. Staw czoła imperatorowi. Słabiutko. Dobra. Ale do imperatora polecimy już w kolejnym odcinku. Także ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał z dzwonem i widzimy się w kolejnych odcinkach z tej bądź innej serii. Trzymajcie się. Na razie, cześć.